Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Lokalne derby GKS-u Grębanin z LKS-em Jankowy były hitem piątej serii spotkań na boiskach grupy piątej Wielkopolskiej Okręgówki. Licznie zgromadzeni kibice do trzeciej minuty doliczonego czasu gry musieli poczekać na gola, który przypieczętował sukces gości. Wówczas miejscowi zagrali dość niefrasobliwie w defensywie i pozwolili jankowianom na przeprowadzenie akcji, którą kapitalnym strzałem z dystansu wykończył Bartosz Świątek.
Wynik remisowy byłby najbardziej sprawiedliwy. No niestety powtórka z ostatniego meczu u nas, jak to mówią, strzał życia. Boli tym bardziej, że to było już chyba w 93 minucie.
Dla kibiców nudny mecz, bo mało ofensywnych akcji, a z perspektywy to był mecz walki?
Tak, jak to przeważnie bywa w meczach derbowych, dużo walki, takiej twardej walki, mało sytuacji gdzieś tam stwarzanych, takich klarownych to praktycznie z żadnej stron, żadna ze stron nie stworzyła. No dlatego uważam, że tutaj podział punktów no, byłby taki najbardziej <laughs> sprawiedliwy.
Chciałbym podziękować i pogratulować zawodnikom obydwu ekip. Naprawdę było bardzo upalnie, a oni cały czas grali na wysokiej intensywności. Może nie było tych sytuacji bramkowych za dużo, natomiast sama intensywność, praca w środku pola jednej i drugiej drużyny. Naprawdę jeszcze raz gratuluję. Natomiast co do mojej radości, jest olbrzymia. Jest to bardzo ważny mecz. Przy naszej porażce przeciwnik odskakiwałby na 6 punktów. Ta sytuacja by była taka niekolorowa. Natomiast wiadomo, zwycięstwo w doliczonym czasie gry, które uważam jest jak najbardziej zasłużone, bo przy przebiegu całego spotkania wydaje mi się, że o tą jedną bramkę byliśmy lepsi.
Skoro wy już liczycie straty punktowe do ewentualnego lidera, no to wam się naprawdę marzy piąta liga.
Ja nie słucham, co kto mówi, co się marzy. Marzyć zawsze trzeba, bo to jest taka natura człowieka, że zawsze powinniśmy marzyć i dążyć do doskonałości. Natomiast to, co ludzie mówią, to ja się tym nie przejmuję, bo co wilki obchodzi, co barany gadają.
To jest i tak znakomity początek tego sezonu. Dobre wejście, mimo oczywiście inauguracyjnej porażki. Fajnie, fajnie wygląda sytuacja w tabeli.
Tak, ja jestem bardzo zadowolony w ogóle z naszej gry, bo to gdzieś ta gra jest naprawdę, naprawdę dobra. Dzisiaj może troszeczkę zabrakło strzałów, ale mówię, ten upał spowodował i też waga tego meczu spowodowała, że gdzieś tam u tych zawodników odpowiedzialność w destrukcji była większa. Było mniej, natomiast jestem bardzo zadowolony, a ten kubeł zimnej wody, na który wylał nam się na głowę w Odolanowie, widać, że był potrzebny i zadziałał.
Po tym meczu samodzielnym liderem rozgrywek została drużyna ze Słupi pod Kępnem, która w innych derbach 4-0 ograła Sokoła Bralin.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.